Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Zanim zacznę dzisiejszy wywód, zastanówmy się jeszcze przez chwilę, jak wygląda dzisiejszy poziom popkultury, jak przenika się ze światem sportu oraz jakie są perspektywy tego zjawiska. Świat serwuje naszym mózgom coraz to mocniejsze bodźce dosłownie w skali rocznej. Poprzeczka rośnie tak szybko i tak wysoko, że ciężko przewidzieć, co zaserwują nam media za miesiąc czy dwa. Świat stanął na chuj. Czy freak fighty stały się właśnie najbardziej dochodowym w cudzysłowie sportem? Co stoi za tak niebotyczną skalą popularności tego zjawiska i czy więcej jest w nim elementów dżentelmeńskiej menzury, czy może jesteśmy właśnie świadkami powrotu igrzysk dla ludu w najprostszej postaci? Tyle pytań, a to tylko jedna walka. Dwóch miliarderów, będących jednocześnie numerem 1 i numerem 7 na liście najbogatszych ludzi na ziemi, postanowiło skrzyżować rękawice. Tak, by zobaczył to cały świat. Więc jeśli rok temu myślałeś, że ciężko będzie o coś większego niż walka Thora z Hallem, to przy potencjalnej oglądalności i zyskach z bijatyki bogaczy, najcięższa walka świata staje się widowiskiem wręcz marnym. Dotychczas najbardziej kasowym pojedynkiem był ten Conora McGregora z Floydem Mayweatherem z 2017 roku. Zyski organizatorów przekroczyły wówczas zawrotne 600 milionów dolarów. Jednak w stosunku do zapowiadanej walki Muska z Zuckerbergiem mamy tu jedną znaczną różnicę. Tamtego dnia na T-Mobile Arenie w stanie Nevada zmierzyło się dwóch prawdziwych fighterów, swego czasu najlepszych w swoich dyscyplinach. Mayweather Jr. dopiero co zawiesił rękawice z niesamowitym dorobkiem 49 wygranych, w tym 26 przez nokaut, natomiast ego McGregora przechodziło wówczas przez okres największego nadmuchania. Miał dorobek 29 wygranych, w tym 18 przez nokaut i 3 porażek. Jako pierwszy zawodnik w historii UFC nosił tytuł mistrza w dwóch kategoriach wagowych. Jakkolwiek okoliczności tej walki nie byłyby dziwne, jak również sam fakt wystąpienia na niej boksera z gwiazdą MMA, to skategoryzowanie jej mianem freak fightu jest stąpaniem po granicy. Walka Halla z Thorem to już nieco inna historia. Co prawda obydwaj byli bardzo utytułowanymi sportowcami, natomiast w dyscyplinie mającej niewiele wspólnego z biciem się. Nie znalazłem informacji na temat dokładnego dochodu organizatorów najcięższego pojedynku bokserskiego w historii, natomiast według Eddiego Halla blisko 30 milionów ludzi wykupiło pay-per-view za około $10 każdy. Zatem do dziś najbardziej kasowy freak fight w historii zarobił mniej więcej połowę z tego, co najdroższa walka zawodowców mająca pewne cechy freak fightu. Według szacunków Dany White'a, włodarza UFC, gala, na której daniem głównym byłaby bitka biznesmenów, mogłaby wzbogacić organizację o przynajmniej miliard.
Natomiast pytanie brzmi, czy faktycznie chodzi tu o pieniądze. Dla przypomnienia, wartość Elona Muska wyceniana jest na około 250 miliardów dolarów, a podejrzewanego o bycie gadem Zuckerberga na 100 miliardów. Zarobek z walki nie wydaje się być główną motywacją. Co prawda Dana White wspominał coś o milionach dolarów potencjalnie przeznaczonych na cele charytatywne, jednak jakby nie patrzeć, obydwu zawodników byłoby stać na taki wydatek niezależnie od odbycia się gali. Być może też prawdziwy zysk pojawiłby się na giełdzie. Nie jestem tu specjalistą, ale zakładam, że zwiększone zainteresowanie osobami miliarderów podniosłoby krótkoterminowo wartość akcji firm do nich należących. I wówczas wydanie drobnych na cele charytatywne mogłoby spełnić rolę podatku koniecznego dla zadowolenia ogólnoświatowej publiczności. Takie dywagacje odstawmy jednak na bok, bo dobre relacje i sympatia pomiędzy potencjalnymi zawodnikami spaliła się w 2016 roku wraz z resztkami wartej 200 milionów dolarów satelity Zuckerberga. Miała ona dostarczać internet do najdzikszych rejonów w Afryce, natomiast podczas próby jej wystrzelenia na pokładzie rakiety SpaceX doszło do wybuchu. W następstwie kosztownej awarii Zuckerberg kilkukrotnie skrytykował technologię Muska oraz ograniczenia technologii AI, którą ten rozwija. Musk natomiast pisał, że to sposób, w jaki pojmuje ją Zuckerberg, jest ograniczony. Wzajemne docinki są od tamtej pory dość regularne, choć to głównie Musk wydawał się szukać okazji do prowokowania zaczepek. Przykładowo w 2020 roku filmowy Borat zapostował prześmiewczą grafikę szkalującą zarówno portal Facebook, jak i samego właściciela. Musk skwitował to odpowiedzią: hashtag usuńmy Facebooka jest lamerski. Podobnych docinek było przynajmniej kilka. Zuckerberg bywał jednak bardziej powściągliwy w swej agresji, którą ograniczył na przykład do sarkastycznego wyrażenia podziwu względem Muska za jego gotowość do zwalniania pracowników. Dodał też, że zmniejszenie kadry w SpaceX może wyjść branży technologicznej tylko na dobre. Nie wiadomo, czy to przez prowokację, czy raczej chęć władzy nad światem, domniemany reptilianin postanowił założyć bezpośrednią konkurencję Twitterowi pod postacią aplikacji Threads. Mogliście o niej dużo nie słyszeć, bo choć jest powiązana z Instagramem, to nie jest dostępna w Europie. Szybko natomiast zgarnęła duże zasięgi, a w ciągu pierwszych 5 dni założyło w niej konto ponad 100 milionów użytkowników. Pobiła przy tym wynik choćby czatu GPT, który na przekroczenie 100 milionów potrzebował 2 miesięcy, oraz samego Twittera, któremu uzbieranie takiej bazy zajęło jakieś 5,5 roku. W odpowiedzi na to oraz pewien wpis w apce Threads na swój temat, Musk nazwał Zuckerberga mianem Kuka i wezwał go do pojedynku na długość penisa. Natomiast ziarnko pod nie tyle walkę na miecze, a już prawdziwy pojedynek MMA zostało zasiane na chwilę przed tym. Musk napisał, że Ziemia nie może się doczekać, kiedy będzie wyłącznie pod kciukiem Zucka, bez jakichkolwiek innych opcji.
Na co jeden z użytkowników przypomniał, że Zuckerberg ćwiczy obecnie sporty walki. I to wtedy właśnie Elon Musk powiedział, że jest gotów na walkę w klatce, jeśli on też. W ten sposób zaczęli się umawiać. Szef Mety poprosił go w swoich mediach społecznościowych, by ten wskazał miejsce walki. Wrzucił story, na którym cytując Khabiba Nurmagomedowa mówi "Send me the location". Musk zaproponował wówczas Vegas Octagon. Przy okazji dodał, że ma świetny ruch, który nazywa się morsem, gdzie po prostu leży na przeciwniku i nic nie robi. A do zabawy dołączył się nawet włoski minister kultury, który na miejsce walki zaproponował rzymskie Koloseum. I wbrew pozorom byłoby to możliwe. Przypominam, że Koloseum zostało już raz wykorzystane do innych celów, kiedy to Paul McCartney zorganizował w nim koncert charytatywny. Wracając do techniki Muska, to wielce prawdopodobne, że Zuckerberg szybko wymknąłby się z pozycji Morsa. Co prawda w BJJ ma dopiero biały pas, ale wygrywał już na zawodach złote i srebrne medale, zarówno w formule z G, jak i bez G. Ostatnio zaczęło się pojawiać sporo filmów, na których sparuje lub ćwiczy pod okiem zawodowców. Zapostował też zdjęcie, na którym widać jego nową, świetną formę. Jego sylwetka ostatnimi czasy wyraźnie napuchła. Odsłonił sekcję środkową, przybrał przyzwoitą ilość mięśni, a ramiona oplotły się w kablach. Przynajmniej oceniając po sylwetkach, nie wygląda gorzej od Izraela Adesanyi czy Aleksa Volkanowskiego, z którymi miał okazję posparować. Musk natomiast poćwiczył z Georgesem St. Pierre'em, który notabene wygląda jak lepiej zbudowana wersja jego samego. Nie wnikam w domniemane pokrewieństwo, natomiast widać, że panowie są zaskakująco do siebie podobni. Co prawda Elon nie zaprezentował światu swojej pełnej sylwetki. Prawdopodobnie przez poziom ulania typowy dla normalnego faceta w wieku 50 lat. Niemniej widać, że trening się odbył, patrząc na to, jak nabite krwią były przedramiona Muska. Na dzień dzisiejszy czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Pewne kroki zostały poczynione, ale też ludzie z bliskiego otoczenia, np. Muska, studzą nastroje. Jego biografista widzi w tym metaforę do konkurencji między Threadsem a Twitterem. Skala wydarzenia na pewno byłaby niesamowita, ciężka do przebicia. Dlatego nam pozostałoby już chyba tylko czekać, aż w podobny sposób swoje spory zaczęliby rozwiązywać dyplomaci. W tym wszystkim mocno zaciekawiła mnie transformacja sylwetki właściciela Mety. W przypadku pojedynku na korzyść Muska przemawiają pewne warunki fizyczne, bo mierzy 1,86 m. Przy mającym 170 cm Zuckerbergu jest postury giganta. Niemniej, jak już widzieliśmy, ten niższy świeci obecnie formą. A choć kojarzymy go raczej z wizerunkiem nerda, to okazuje się, że zawsze prezentował pewien poziom sprawności. Podczas studiów grał w uczelnianej sekcji tenisa, a następnie przez prawie cały okres swej dorosłości biegał.
W rozmowie z Joe Roganem z sierpnia zeszłego roku przyznał się, że brakowało mu jednak sportu, który wymagałby skupienia. Bieganie jest aktywnością monotonną i mało pochłaniającą. Podczas pandemii próbował na przykład surfować, ale w tym też nie mógł się odnaleźć. I to skłoniło go do treningów MMA. Musi zatem mieć przynajmniej 2 lata stażu w sportach walki i to pod okiem najlepszych trenerów i instruktorów na świecie. A jak możemy ocenić po zdjęciach, w końcu udało mu się wpłynąć na poprawę sylwetki. Prezentuje właśnie bardzo dobrą plażową muskulaturę, której nie powstydziłaby się większość z nas. Nie znamy niestety jego rutyny treningowej, bo zastanawia, na ile jest w tym zasługi samych sportów walki, a ile dodatku z ciężarami. Trening fightera na pewno jest w stanie poprawić wygląd osoby dotychczas nieaktywnej, jednak nie jest ukierunkowany pod rozwój masy mięśniowej, a tej przybyło mu całkiem niemało. Niedawno udało mu się ukończyć tak zwane wyzwanie Murpha. Jest to upamiętniający zmarłego komandosa Navy SEALs trening polegający na wykonaniu biegu na 1600 metrów, następnie 100 podciągnięć, 200 pompek, 300 przysiadów i kolejnego biegu na 1600 metrów, a to wszystko w kamizelce z obciążeniem mającej symulować kamizelkę kuloodporną. Michael Murphy w taki sposób przygotowywał swoje ciało do warunków wojennych. Obciążenie kamizelki, z którą ćwiczył komandos, to podobno 7,5 kg. Zuckerberg wykonał je z 9-kilogramową kamizelką w czasie 39 minut i 58 sekund, co według komentarzy w internecie jest dla osoby postury Zuckerberga wynikiem elitarnym, osiąganym przez top 1% zawodników. Natomiast przyglądając się bliżej zdjęciom, na których Zuckerberg stoi bez koszulki, możemy zauważyć, że poza masą mięśniową Markowi urosły też sutki. Nie jest to przypadek beznadziejny, jednak ginekomastia jego piersi jest już widoczna. Fakt ten został zauważony nie tylko przeze mnie. W komentarzach pod zdjęciami z Izraelem Adesanią, który nabawił się podobnej przypadłości, pojawił się nawet hashtag GinoBros. Nie chcę tu piętnować Zuckerberga, który nie tylko jest dojrzałym mężczyzną, ale też zupełnie niezwiązanym z zawodowym sportem. Niemniej tak znaczące skoki formy w połączeniu z wykwitami pod pachą są nie do ukrycia przed domysłami. Sam najbardziej zastanawiam się, czy ktoś z Was byłby w stanie ukończyć challenge Murpha w lepszym stylu od Zuckerberga i jak sami obstawiacie, czy jego nowa elitarna forma to bardziej zasługa gadzi genów, czy skłaniacie się ku teorii na temat wspomagania. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.